Witam Was w kolejnym vlogmasie. No i dzisiaj pójdziemy sobie na takie małe świąteczne zakupy. Więc zapraszam do oglądania. No i teraz musimy znaleźć dwójkę, tu jest. O! Zobaczcie, dzisiaj. Jedz i bądź bajeczny. Takie mamy dzisiaj. I teraz przechodzimy do szukania drugiego. A i nie wiem, gdzie jest dwójka. O, tu. Mogę tylko otworzyć, co jest. Ej, co jest? Nie mogę tylko jakby. O nie no. Czekajcie. Trzeba otworzyć. Opa. O, dobra. Jest. Tutaj. O. Teraz muszę się śpieszyć do szkoły. Bye. Właśnie jestem w galerii po szkole i oczywiście sama nie mogłam tego nagrać, więc za kamerą jest Nikola.
Hejo!
Więc idziemy kupić jakieś ozdoby świąteczne. Myślę, że najpierw pójdziemy do chyba Action. Mamy ogólnie 20 zł. I wcale nie wydałam do sklepiku 10 zł. Nie wydałam. Nie, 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 nie. Cieszymy. Chodzimy do, znaczy dochodzimy, no. Jeszcze mamy kawałek, ale no już prawie jesteśmy w Action. I tam kupimy. Nie wiem, co kupimy. Nie wiem, co ja robię. Tutaj nigdzie nie mogę znaleźć świątecznych ozdób.
To może będzie.
Widzę Carrefoura. To jest dla psa! Ale to kosztuje 12 zł. Dużo. Dużo. Ogólnie bym miała 30 zł, ale wydałam do sklepiku, bo jakże inaczej. Zobaczcie, jakie misie. O. Co to?
Ej, bo to jest Labubu. To jest Labubu, tylko że wersja polska.
16 zł. Co to jest?
Wersja polska.
Zobaczcie. Są jakieś.
Jeszcze z drugiej strony są.
O!
Jeszcze nowe dzisiaj tutaj przyszły.
Jeszcze nowe co to jest?
Patrz.
Zobaczcie. Ile to kosztuje?
16 zł.
Jakbym miała te 10 zł, to bym może kupiła. <laughs> Ale nie mam.
Jak złapiesz, to ci to kupuję. <laughs>
Ja naprawdę myślałam, że to rzucasz mi. Ja się prawie cieszyłam.
Kiedyś ci tak zrobię. I pewnie nie złapiesz, bo z zaskoczenia będzie.
O nie. I to jest mega ładne. Ale gdzie są świąteczne rzeczy? O. O.
Patrz! Tam jest jaki słodki tam.
O!
Na Mikołajki pewnie od naszego kolegi dostanę.
Mój przyjaciel. Bo mamy takie Mikołajki klasowe.
No. Luda.
To teraz 108 zł dla psa.
Ej, patrz, drapak dla kota.
Fajnie, już nie mam kota.
Ała. Ej, bo to jest mojego psa, <laughs> mojego brata pies.
To jest dla psa. To jest dla psa.
Kreska, pokaż.
Ciekawe, jak smakuje. Nie chcę tylko się powiedzieć, nie ma psa. Nie ma nic świątecznego. Dobra, idziemy do następnego sklepu. Gdzie teraz możemy iść? Do Kika. Tam jest dużo świątecznych rzeczy. Może coś kupimy, ale nie wiem.
Pikachu.
Brzydkie.
Chińszczyzna. No to pewnie chińskie jest.
Słodki. To jest kucyk? Dobra, idziemy.
Hihi, pupsi. <laughs> Sanki kup. Sanki kup.
Ej, ciekawe, czy możemy na nich zjechać.
No można. Są sanki takie dla Bobasa.
Jeśli teraz nie.
Tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
19 zł, zostanie nam 2 zł.
Tu, tu. Tun, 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 tun. Skrzatki, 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 skrzatki. Impreza skrzatków, skrzatki, skrzatki.
15 zł. Będę miała 6 zł. Nie opłaca się.
Impreza skrzatów, skrzatów, skrzatów. <laughs> Ej, fajna torba.
To jest
Na prezent.
To jest od października albo na początek listopada. O, tu już były świąteczne rzeczy.
Grinch!
Kupić? Zmieszczę się w to? No idealnie. O, 80.
Idealnie malutkie, tak jak ty. Myślisz, że w takiej kapci się zmieścisz?
No.
28 rozmiar.
Idealnie. Jakie mamy buty, buty coś. Ale
Świeczki kup.
O zapachu Grincha.
Niczym nie pachną. Ale to jest osłonka, to jest skam, patrzcie.
O zapachu?
Nie ma zapachu. Czy ma?
To są takie jakieś dekoracje, no. Można sam zrobić dekoracje.
Pokoloruj mój świat. <laughs> Piła, patrz. Do takiego na przykład mini domku. O patrz, tutaj na przykład jest pokazane takie drzwi. Na przykład.
No, bez sensu. <laughs> Co?
Kamienie kup. Gdzieś takie jak Hania.
No to Mieliśmy świąteczne rzeczy, jesteśmy świąteczne rzeczy.
Słuchaj. To jest świąteczne.
Idziemy do następnego sklepu.
<laughs> Prawie trafiłam w bramkę.
Tutaj jest nie wiem do jakiego.
No Teddy.
O. A potem do Pepco. Albo najpierw do Pepco, potem do Teddy. Uważaj.
<laughs> Gdzie ty idziesz?
I.
Patrz.
Co jest?
Zabarykadowane.
Jesteśmy w Pepco, ale takim szybko. 6 zł. Ej, w sumie ładne takie do pokoju.
Będziesz mogła ją ozdobić.
No. To też racja. Tylko musimy się spieszyć, bo mój telefon ma 3%. Była.
Kto kupuje takie kubki?
Ty. Tu są dwa kubki.
A kto kupuje takie kubki? Po co nie?
Patrz. To jest słodkie.
A tu nie ma co.
Puciuś, puciuś tam jest.
Dobra, nie wiem, kupujemy coś tą choinkę?
Nie wiem. Jak one kosztują?
12.
Ty, połamany skam.
Albo ktoś to kupi? Pewnie miał połamaną filiżankę. Ej, to też jest połamane. Zobacz, jak się siedzi. Mieliśmy być szybko, dobra, idziemy do następnego sklepu. Nic nie kupimy. Żeby i zrobił forever. Ja chciałam, żeby mama mi kupiła kocyk, ale mama powiedziała, że mamy milion kocyków.
Twoja mama.
Nie. A to są zazwyczaj słodycze. Ale inne takie rzeczy też.
Słodycze.
Nie. Dobra, nie.
Ho, ho, ho. Byliście grzeczni?
Nie.
No to wam nie dam prezentów. Ej, patrz, Dubai Chocolate.
Co to było tylko?
Co to?
Co to jest? Puzzle chyba jakieś. Nie wiem.
Wiesz, jakie ja tu śliczne ostatnio kalendarze widziałam? Oj, oj, oj. Dubai Chocolate. Anielski Dubai. Szampon na święta dostaniesz. <laughs> Do prania.
Nie. Nie. Jak to? O patrz na to.
Chodź tu.
To niby na święta. Co?
<laughs> Chodź tu.
To nie są takie rzeczy, co chciałam, nie? Ja chciałam takie coś do pokoju.
Ale tu jest do pokoju.
Nie powinno
Kup sobie za 10 zł klej na gorąco.
Mam klej na gorąco. To 12, ale mam.
To ci zazdroszczę.
A to jakieś chińskie. <gasps>
O, gotta go. O, gotta go.
Co to? Nie działa, nie ma baterii. Nie ma baterii. Nie ma baterii.
Takiej nie da się otworzyć. Ej, patrz.
5 zł. I tak jest ja chyba to kupuję. Ile to kosztuje? 6 zł. Nie, to kosztuje 12 zł.
Kup sobie za 5 zł.
Za małe. Dobra, dobra. Kupujemy coś na pewno. Co?
Idziemy.
Idziemy szybko, bo zapomniałam, że mam mało podpisu. A potrzebujemy zajść jeszcze do Tediego tak na szybko, bo
To dawaj szybko.
no jakby mam znowu mało procent i widzimy się wtedy. Co to? Ej, to jest mega ładne. A to się to otwiera. Otworzyć?
<laughs> To... Nie da się.
Ej, to by się nie otwiera, bo to jest... O, skam! Kosztuje skam.
Azizam. Jak to złapiesz, to kupujesz to.
Co jest?
20 zł.
Nikola. O, pierniczki.
20 zł. 20 zł kupiłaś. Masz teraz 40.
Ej, co to jest? 20 zł kosztuje 20 zł.
To są ciastka zwykłe.
Musisz zapłacić 20 zł, żeby kupić 20 zł.
I tam jest labubu czoklet.
Ej, niebieskie.
Tam jest labubu czoklet. Przy kasie. Widzisz? Labubu czoklet. Chodź.
Dobra.
Idę weź po kartę i już się puszczam na godzinę wolną.
Tak, to byłby czoklet.
Cici.
Trzy tylko słodyczy, bo i tak nic takiego jakby nie...
Nie opłaca się. A, dobra, co?
Patrz. Co to kosztuje?
Buy my life.
12 zł. To drogo.
Możesz kupić 8 zł, jeszcze ci starczy na coś.
Jeszcze 8 zł. To jeszcze mam.
I patrz, dla zakochanych. XD.
To kosztuje 8.
Happy birthday!
8 to kosztuje. No to...
<laughs> Chcesz taką torebeczkę?
Co to jest? Ej, pamiętasz to?
Łaf, łaf, corn dog. No.
Ile to kosztuje? Nie ma ceny. Jest. Nie.
Czego to są leki?
Nie wiem, jak tam będą.
A tu jest więcej.
No fajnie.
Ochłodzimy was trochę.
Dajcie ząbka, dajcie ząbka, daj ząbka. <laughs> Dobra, to się ząbka.
Papierosa elektrycznego kup.
Co? Nie.
Ej, to można kupić, patrz, to jest mega fajne.
Ja chyba kupuję kibelek.
Nasz kolega, mój kolega i Anity kolega kupił mi kiedyś pistolecik taki.
5 zł. Mati?
Nie, Kaspi.
Kasper?
No.
Nie wiecie, to oni to... Aha.
Anitka, daj ząbka. Chodź, nie bój się dentysty. Chowamy się przed Anitą. Anita!
Kibelek. Ja nie chcę kibelka. Kupię coś innego.
To kup.
Kupię cały...
A nie, 19 zł.
Ja już jestem w domu i przepraszam was bardzo, że tak krótko, ale no, rozładował mi się telefon, więc jeśli chcecie więcej takich vlogmasów, to zostawcie dużo łapek w górę. Bajo!